Cześć, witam! Dzisiaj z nietypowej lokacji, bo wybraliśmy się z Michałem na plażę miejską i tak pomyślałam, że mogę Wam nagrać film o tym, co ze sobą zabraliśmy, bo dużo osób mnie pyta o takie rzeczy, nie wiem, wydaje Wam się to chyba interesujące. Wścibskie paskudy, co tam ze sobą noszę. Nie pokażę Wam, co jest normalnie w mojej torebce, ale pokażę Wam, co jest w mojej torebce na plażę. Moja torebka na plażę jest oh, taka. To jest moja torebka ze spotkania blogerek. I po prostu powiem Wam wszystko, co w środku się znajduje. <laughs> Pierwsza rzecz i najważniejsza, w ogóle tak, ja nie mam makijażu na twarzy, ale muszę, sorry, muszę ubrać okulary, bo po prostu nic nie widzę. Uważam, że na plaży makijaż jest zbędny i w ogóle żaden, żaden makijaż nie jest potrzebny, ani tusz do rzęs, ani takie inne rzeczy. Chyba że ktoś ma na przykład problemy, nie może stosować filtrów przeciwsłonecznych albo może stosować tylko mineralne, no to wtedy makijaż jako taka bariera przed słońcem jest w porządku. Ja nie mam takiego problemu, więc no, nie potrzebuję się malować. Tak samo nie wydaje mi się, że jest sens kręcić w domu na lokówce takie wakacyjne loki albo plażowe loki i później pójść na plażę, jak jest trzydzieści stopni w rozpuszczonych włosach, to ja bym dostała szał. Aha, no to zaczynam. Najważnie- pierwsza i najważniejsza rzecz to jest czapka. Biała czapka, bo no, jest naprawdę mega słońce. Ja teraz zdjęłam ją, żeby nagrać, żeby nie wyglądać już w ogóle jakoś super dziwnie. Ale czapka jest bardzo, bardzo ważna, albo kapelusz, jak ktoś lubi. Ja kiedyś kupiłam kapelusz, cały czas mi spadał, w końcu kupiłam czapkę. Drugą rzeczą, którą tutaj mam, jest pudełko na moje okulary. Nie jestem zwolennikiem tanich okularów, takich po prostu, że jest plastikowa jakaś ciemna szybka. Moje okulary mają filtr przeciwsłoneczny i generalnie to są okulary z polaryzacją. Uważam, że warto kupić dobre i po prostu chronić oczy, a nie tylko mieć je jako akcesorium takie ozdobne. Dalej, co tu jeszcze mamy? Najważniejsza rzecz, najważniejsza rzecz konieczna na plaży, czyli frisbee! Moi Państwo, kiedyś chodziliśmy zawsze z piłką, albo y, taką do plażówki, albo taką po prostu jakąś gumową, albo jakieś, jeszcze jakieś tam inne braliśmy rzeczy, ale od kiedy odkryliśmy frisbee, to jest, naj, to jest najlepsza zabawka, to jest naprawdę najlepsza zabawka ever. Y, Nie biorę ze sobą żadnych książek, bo po prostu albo jak się położę i czytam, to zaraz zasypiam, albo w ogóle mnie to męczy leżenie pod... Y, na, na słońcu, po prostu jest mi gorąco i mnie to strasznie denerwuje, więc raczej spędzamy aktywnie czas. Więc frisbee to jest akurat nasze najmniejsze i najlżejsze, które się mieści do torebki, ale teraz czekamy, dzisiaj powinno przyjść nowe nasze porządne. Dalej.
Telefon, w razie gdyby coś się stało, ale żadnych tam urządzeń typu tablet i tak dalej, <laughs> albo laptop na plażę, no <laughs> nie za bardzo, nie polecam i nie uważam, że to jest mądre. Teraz dalej. Mam jeszcze sto rzeczy do jedzenia, bo będziemy tutaj przez jakiś czas. Przede wszystkim mam wodę. Nie lubię plastikowych butelek, dlatego kiedyś kupiliśmy bidon, znaczy plastikowych, jednorazowych butelek, dlatego kiedyś kupiliśmy bidon. Dalej, e, oczywiście mam jabłuszka, dwa. Oczywiście mam banany, dwa, bo jabłka i banany to są moje ulubione owoce. E, mam też, jakby nam się zachciało czegoś słodkiego, e, ciasteczka, e, herbatniki. W razie gdyby właśnie coś, nam, coś tam nas skusiło. Nie biorę nigdy z czekoladą, no bo po prostu słońce świeci, to się rozpuści. I teraz pewnie te rzeczy, które najbardziej Was interesują, czyli kosmetyki, które ze sobą zabraliśmy. A propos tego, co ostatnio powiedziałam, że nigdy, przenigdy nie używamy, nie używam kosmetyków dla dzieci, bo uważam, że one są dla dzieci. Jej! Ziajka dla dzieci! Byliśmy ostatnio w Tesco po jakiś krem z filtrem i nic nie mogliśmy znaleźć ciekawego, a ten był po prostu najtańszy z takim dużym filtrem, dlatego go kupiliśmy. Ziajka emulsja wodoodporna dla dzieci S P F dwadzieścia pięć, ochrona średnia. No szczerze mówiąc, co ja mogę powiedzieć? Filtr jak filtr. E, więc będziemy go używać, aż się skończy, potem kupimy jakiś inny. Dalej. E, aha, to nie jest nasze pierwsze wyjście na dwór, dlatego e, nie mam jakiegoś tam kremu pięćdziesiątki, bo po prostu tego e, nie potrzebujemy. Poza tym nie jesteśmy w Egipcie, tylko <laughs> w Olsztynie na plaży miejskiej. E, dalej. Aha, filtr do twarzy. Ja tym nie smaruję buzi. Najczęściej, jeżeli kupujemy filtr z Aptonii, to ja smaruję nim i ciało, i twarz tym samym i nie mam żadnych problemów. E, teraz mam Beauty Blemish Balm, czyli krem B B B ciemniejszy z Patent Wrap. I teraz ja mam z tym produktem bardzo długą przeprawę, bo ja go mam od zeszłego roku, przed wakacjami chyba jeszcze on do mnie dotarł, o ile się nie mylę. W każdym razie ja tego produktu jako produktu do makijażu to nie znoszę. Uważam, że jest naprawdę, naprawdę beznadziejny. Tak jak uwielbiam tą firmę i naprawdę myślę, że robią fantastyczne kosmetyki, to jest okropne. Nie dość, że wychodzi z tubki dwukolorowy, że jest trochę tego kremu tonującego, trochę tego filtra. Za każdym razem wychodzi mi inna ilość tego i tamtego, więc mam, no raz mam ciemny, raz mam jasny, raz mam taki średni. Druga sprawa, paskudnie go widać na twarzy. Gdyby to miał być mój podkład, to po prostu no, osoba siedząca ode mnie trzy metry widzi, że ja to mam na twarzy. Pod takim kątem, jako produkt do makijażu jest okropny i w życiu już go jako produktu do makijażu nie kupię. Yy, aha, i druga sprawa, że się świeci po nim jak naprawdę, jakbym była oblana olejem. Yy, ale ma drugą funkcję, za którą uważam, że on powinien być jako sprzedawany jako taki produkt, czyli jako taki lekko koloryzujący filtr do twarzy. To jest S P F trzydzieści, wysoka ochrona, to nie jest filtr chemiczny, tylko to są filtry mineralne, dlatego on jest też dosyć drogi.
Ale jako taki krem na, gdzieś tam na plaży, jeszcze jak ktoś ma trochę wyprysków gdzieś tam i się czuje niepewnie, albo po prostu nie chce bez makijażu wychodzić, no to właśnie jako taka rzecz na plaży, gdzie i tak się cali świecimy od filtra, to jest super. Żadnych poparzeń, żadnych jakichś takich nieprzyjemnych rzeczy nie można się po nim spodziewać. Naprawdę jako filtr taki koloryzujący na lato to jest fantastyczny produkt. Jako produkt do makijażu totalne nie i w ogóle nie, <laughs> po prostu nie. Nazłościłam się, rok czasu próbowałam doprowadzić do tego, żeby on ładnie wyglądał. Palcami, pędzlami takimi, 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 gąbkami. Nie, po prostu nie. Ale jako filtr do twarzy super. Dalej, już się zbliżamy do końca. Woda w sprayu z Caudalie. To jest moja ulubiona woda, to jest woda termalna. Przepraszam, nie, to jest woda jakaś tam z rodzynek, o ile. Tak. O matko, zatchnęłam się, sorry. <laughs> To jest woda z winogron. Jedyna taka woda z, ty z typu termalnych, których nie trzeba zbierać chusteczką, bo na przykład te z Vichy albo z La Roche, jak się popryska twarz, to trzeba nadmiar zebrać chusteczką, żeby nie wysuszały. Tej nie trzeba. To jest wielkie opakowanie, to jest dwieście mililitrów. Oczywiście można wziąć tonik w, z atomizerem. Ja po prostu tą wodę bardzo, bardzo lubię. To jest mój ulubiony produkt chyba z tej marki, poza Beauty Elixirem. No nie wiem, bardzo lubię tą firmę generalnie i to jest najlepsza woda, ja ją kupuję chyba od siedmiu lat i jest naprawdę super. Dobra. Dalej, jakby mi wyschły mocno ręce, bo nie wiem jak ta ziajka, ona czasami mi te niektóre rzeczy wysuszają, więc ja myślę, że ewentualnie tam coś można by mieć na dodatek. I to jest krem do rąk z Pat and Rub, balsam do rąk właściwie, relaksujący z trawą cytrynową i kokosem. To jest mój ulubiony zapach ze wszystkich ich linii i to jest też mój ulubiony ich balsam. Miałam jakieś tam różne z cynamonem, jakieś jeszcze tam inne, ale ten jest naprawdę najlepszy i uważam, że jak ktoś się zastanawia nad zakupem jednego produktu, czy będzie zadowolony z tej marki, to to jest na pewno strzał dziesiątką, on jest super. Dalej. Zbliżamy się już do końca. Oczywiście mam chusteczki higieniczne, bo no wiadomo, jeszcze teraz lipa pyli. Yy, mam też tak, płyn do soczewek mały, jakąś tam próbkę i yy, pudełko na soczewki w razie gdy mi wpadło coś do oczu. To ma przy okazji lusterko w środku. I ostatnia rzecz, najważniejsza, pusta reklamówka foliowa, żeby przypadkiem nie zostawić po sobie syfu i żeby było gdzie wkładać rzeczy. To już jest wszystko, więcej tutaj nic nie ma, nie mam żadnego um, niczego do ust, bo rano użyłam Blistexu, to mi starczy na cały dzień. Cóż, no mam nadzieję, że to Was zaciekawiło. Dajcie znać, jak Wam się podobało i życzę wszystkim cudownego tygodnia. Na razie!